No i witajcie ponownie. Chyba wiecie, kim jesteśmy, więc zakończymy teraz naszego escape'a, bo wczoraj musiałem kończyć i był. No i już zlamiłeś na trzecim schodku.
Zamknięcie. Ej, czemu to jest zamknięcie? A, nie do tego checkpointa weszłam.
Aha, dobra. Wiesz, na moim filmiku będzie dziwnie ciebie słychać, naprawdę. Ej.
Dwa.
Tam, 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 tutaj, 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 tutaj. Właśnie, że z checkpointy mam, ale... No bo przychodziłem teraz.
Okej.
Nie wiem jak wy, ale nareszcie ja mam już tydzień wolnego. Chyba wszyscy mają teraz tydzień wolnego, ale dobra. Masz teraz tydzień wolnego?
To tyle zadali, że ja nie mogę.
Mam i nic. A!
Lol.
I za to kocham szkołę.
Ja właśnie jej nie lubię, nienawidzę szkoły.
Ale nie, u nas w szkole to tak zadają, że wcale nie zadają. Znaczy no zadają, ale na takie weekendy nic nie zadają. Tylko na sobotę i niedzielę, no to oczywiście. Co to by było, żeby nie zadali.
LOL! Ładnie, w ogóle.
Kurde!
A, dedłeś.
No, o, dodłem, bo... Ty jesteś jak? A, Shizu. Co to za wiatraczek? Czy coś? Kurde. Co to za wiatraczek? Mhm. Mhm.
Okej, teraz?
Co?
Teraz nie wiem, co będę kręciła?
Tak, tak, tak.
Aha, to no.
Przykurz trochę mikrofon. Proszę. Słuchać cię prawie wcale. Teraz. A ten wiatraczek z tyłu to jeszcze...
Ja.
Co to za wiatraczek? No powiedz mi. Nie wstydź się. Nikt tego nie będzie oglądał.
No, tak, to już centralny komputer mam praktycznie przy na dole, to komputer na górze. Fajnie.
Jakbyś to zobaczył, to byś powiedział. Nie wiem, co byś powiedział.
Kurde no. Bu.
W ogóle ja. Wester, bo. Ja poczekaj, proszę.
No bu. Czekaj, zrespię sobie troszkę mięska, bo nie mam. Czy jest peaceful?
Ci powiem, że ja w ogóle.
Brawo.
Ja nie cytuję, ja nie cytowałem i nigdy nie będę cytował. Ja chciałem utworzyć tamto.
Dawaj się, tepaj, tepaj się, tepaj się. Dawaj, zbieraj z tej skrzynki.
Dobra, zbieraj magma creamy.
Dobra, to nie, weź sobie, już weź sobie. Bo to wszystko jest w skrzyni kresu, wiesz? Ja to schowałem tam. Teraz żebym tylko nie zlamił. Czekaj, czekaj, gdzieś tu jest chyba. Okej. Dawaj, ja będę naciskał przyciski, a ty biegnij tam.
Raz, dwa. Aaaa! Sprint!
Tepaj się.
Ja mam morskie życie, zaraz ja napiszę przyciski, a ty biegnij, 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 biegnij. Cały czas duszę. A, sorry.
Czekaj. Kurde. Rzuć mi magma creamy. Magma. Magma.
Ja próbowałem.
Nie, naprawdę.
No idziemy gdzieś.
Musimy znowu teraz to przechodzić.
Ja pod checkpointa ustawiłaś?
Gdzie checkpointa?
No tam jest otwarty checkpoint.
Gdzie niby?
Otwarty. Już tam był otwarty przed chwilą checkpoint.
Na niebieskim jest tylko otwarty checkpoint.
I tu też.
Tu jest tutaj, ja nie mogę. Nie widzisz tych kolorów? F. Na niebieskim musimy. Dobra, ja sobie tam ustawię set home, a nie bu. To nie jest chyba cheat. No. Spadaj. Chamski jestem, wiem. Nie tepaj się teraz.
Gdzie? Bo bym spadł!
Dlaczego wylazłeś?
Nie wiem, weszłem do menu głównego, lol. Bardzo normalnie
No to wbijaj szybciutko, szybciutko.
ja bym się już wiem, ale coś długo mi się logowało. Okej, dobra, odwrócenie.
Odrobiłeś lekcję?
Nie.
Nie odrobiłeś lekcji.
Okej, dobra. Tylko tam...
Czekaj, czekaj. Nie ruszaj się stamtąd, nie ruszaj się. Nie ruszaj się. Dobra, tam, wejdź tam, gdzie byłeś, tam, gdzie jesteś. Bo tam chyba jest jakiś... Coś tam jest.
Ale tam być moje itemy. Ja chcę... Gdzie to jesteś na temat?
Nie, tam obok ciebie są takie drzwi, co nie? Widzisz je?
No, zejdę tam na dół.
Nie na dół, no! Bu!
O!
Ludzie, trzymajcie mnie.
Moje itemki i teraz idę do góry. No to już...
Przepraszam za ten cheat, ale mój kolega jest nieogarnięty.
Escape, a ja...
Naprawdę. O, tu skrzyneczka była w ogóle. Fajnie wiedzieć.
Czemu ty te drzwi rozwaliłeś?
A ty po co tu się tepnąłeś?
Nie wiem.
Spadaj tam na dół.
Teraz tak.
<laughs> Lol. Ale nie, patrz, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? A, tutaj. Gdzie? O ty!
Fuck!
O kurde! Co to było?
Ja stąd uciekam!
No weź!
Ej, tu już jest następne, chodź tutaj.
Nie, ale tam jest coś jest. Tam musi coś być. Czy to był teleport?
Nie, tu jest, tu jest.
No tam ja nie mogę. Ty jesteś chyba najmądrzejszy z tej dwójki, co teraz gra. No, tepnij mnie, proszę.
Ja do ciebie, czy ty do mnie?
Tak, ty do mnie, no. No ja do ciebie. No ja żartowałem, no!
No mów prawdę albo żartuj.
No żartowałem, no mówię. Ja nie mogę. Panie Boże, dlaczego?
Wszystko skaszeniłeś.
<laughs> Nie! Zobaczysz, że nie.
Ja po mojej temki się do ciebie tepam.
No, bu.
No i spadłeś, no i tak.
Tepnij mnie, tepnij mnie, tepnij mnie.
A,
Ups.
Już.
Dobrze, dobrze. I teraz idzie do takiego checkpointa, wchodzi do niego.
Szybciej.
Ej, no to nie, bo ja mam diaksowy miecze i zapamiętam.
Ja mam dwa.
Słyszę, a ty biegnij.
<laughs> Nie, dobra. Biegnij.
No ty biegnij, biegnij, no biegnij! Biegnij, ja tam
Nie będę nigdzie biegał. No. Bu.
mam takiego że ci widzę w ścianie, ale... Dobra, no to dawaj, ja tam pobiegnę. No fuck, czemu ty wziąłeś enderperłę?
A jak myślisz?
Nie ma takich cheatów!
Ale nie, no nigdy byśmy tego nie przeszli.
Ja bym przeszedł. Ale ty jesteś taka lama. Okej, dobra. Tu pociągasz tą dźwignię. I się zaczyna, musisz strzelić.
Mhm.
Jest, ja już jeden obraz rzuciłem.
O, nacisnę ten. O, spadł.
Jest, ja rzuciłem. Uwaga, jeżeli gracz na multiplayer, obrazki mogą nie spadać na płytki, wtedy sam otwórz.
Co miałeś z czytania? 5+!
Teraz kurka. Ty coś masz do tego? Ja czytam tak specjalnie, bo normalnie to jest tak. Uwaga, jeżeli grasz na multiplayer, to obrazki mogą nie spadać na płytki, wtedy sam otwórz.
No. I tak czytaj, i tak czytaj, bo wtedy lepiej, jest lepiej. Weź to zrób, bo ja tego nie mogę.
No bo nie umiesz.
No nie umiem, jestem nieukiem i nie umiem. O, ty umiesz. Dziękuję, dziękuję. Checkpoint. Dobra, idziemy dalej, tutaj nic nie ma.
Ale też czuję, że to będzie TNT, więc kurde. Albo będzie napis troll. Coś tak czuję.
Dobra, ty pójdź pierwszy, to ja zobaczę, co tam jest.
A jest tak. Kakao. Znajdź. Poczekaj.
O, o, ekstra. Pół mapy wyleciało.
Ej, ale tu jak się nie mylę, redstone rąbnął.
No.
Dobra, tam idziemy. A czekaj, a tutaj musimy co robić? Niszczyć te kakao, czy co? Kakałka?
Tak?
Tak?
To gdzie resztę? Tak? Naprawdę, to działało. Okej.
Ej, ale my tu musimy teraz co tu niszczyć? Nie wiem, te niszczyć te...
Kakała, po prostu szukasz kakała, ale szukasz kakała i wrzucasz tutaj.
A na przykład co tam jest na drzewie, tak?
No i rozwalasz.
Okej, spoko. Czym się najszybciej rozwala?
Nie wiem. To jest totalnie nie zajmuje.
Już mam dwa kakałka. Trzy nawet. Jedno.
To mieczykiem trzeba się tego. Trochę mieczykiem. Czemu to mi nie dropło? No ale nie dropło mi kakałko.
Bo nie wiem.
A, bo ja mam gamę moda.
Ja nie mogę. Cieszył się, że najszybciej mu wypadło kakałko mieczykiem, no. Bu. Mhm. Już otworzyło się.
Tak? A jak ja mam kakałko rozwalałem? To poczekaj, ja żeby nie było, że cytuję o... Ej!
Dobra.
A, ominąłeś skrzynka. Albo nie, coś.
Checkpoint. O, uwielbiam parkour.
A jak kapować to? Trzeba iść po tą skrzynkę. Ja pójdę po skrzynkę, a ty nie wiem, ty podziwiaj, jak ja skaczę. No.
Mhm. Będę podziwiał.
Zobaczysz, jaki ze mnie koksu. Ej!
<laughs> Ale z ciebie koksu.
Ja na swój
Dwa razy szybciej.
parkour, mistrz. A ty miałeś odpowiedź dać na string parkour.
A co?
Ty miałeś dać odpowiedź na string parkour.
O, wiesz co, zapomniałem, wiesz.
No czekam.
Dobrze, czekaj.
Dawaj, dawaj mi te kloce. Zajmę, bo ty tego nie umiesz. Zara!
Czyli za chwilę będzie krótkie cięcie, rozumiem?
Dobra, Dobra, cyk, cyk. O fuck! Czekaj, open mikrofon. Cyk, tu.
Nom, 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 niam, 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 niam. Już? Wyszło?
Cyk, cyk. Ej, zrobiłem. Uważaj, żeby z blokiem żelaza nie... Ej, tu już jest to takie jakby zatrzymanie, ponieważ czy ty masz jeden tor? O ty! Prawie spadł. Okej, dobra. Tu potrzebny jest wagonik, żeby przejechać.
Ale to nieprawda. Kurde, no zjechałem w drugą stronę. Jaka jestem lama.
Czekaj, ja wodę.
I wagonik jedzie.
Gdzie? Jedzie?
Nie, już nie jedzie.
Dobra, tutaj ja jeden wagonik.
To ja pójdę sobie na piechotę.
Nie, tutaj nie przejdziesz.
Dlaczego?
No, to jest taki blok, który cię może, który spadasz.
Dobra tam. O, spadłeś. Co się tepasz?
Musiałem, tutaj mam. Ej no!
Lol.
Ja tam może jeden zrobię i... Ej, przecież tak potrzebny wy, a...
Ale Bóg zas... Czekaj, to tędy się wjeżdża? Czekaj, tu będzie już koniec, tak?
No nie wiem właśnie, ja teraz spadłem i straciłem dosyć dużo życia. Zara! A, bonus potrzebny klucz. Ty dawaj tutaj ten klucz.
To tepnij mnie, dobra, tepnij, proszę.
Tepaj się sobie.
No ja nie umiem. Już. A gdzie potrzebny? Tutaj. Okej.
Ja mam 3 jeszcze magma creamy, to łap. Ej, zawróć za magma creamem.
Uff.
Coś być. Wyjść.
Wyjście.
Nie, nie, nie.
Magma, cream. Magma cream.
Magma.
Magma. Magma. <gasps> Full enchantowany secik.
O, tutaj pięć magma creamów, łap.
Jej!
Dobra, idziemy.
Już wszystko?
Wyjść.
No. O, i znowu bierz wagonik i jedziemy. Odsuń się, ja pierwszy jadę.
Dobra.
Yeah, ja zdążyłem. Łe, teraz tak długo będziemy jechać, jak zgadłem. To całą mapkę zwiedzamy. No dawaj.
Kurde no. Wagonik mi pojechał jak zwykle.
Nie oparto, bo...
Dlaczego ty tu jesteś?
A ty jeżdżę.
Ej.
My tak jeździmy. Jak będę miał... O, mam strzałę. Rozwaliłem se wagonik!
Dobra, ja idę na pieszo, będzie szybciej.
Nie gamy wodę, jeden i... Ja to na game modzie przelecę. Ej, no to jest jeszcze mi fly się włączyć.
To jest dedyk.
Nie, dobra.
Ej.
No.
Ten serwer to jest dedyk.
No, to tylko mamy.
Aha.
Ej, dobra, ja tutaj patrzę, gdzie to się kończy. Okej. Bo możesz się do mnie tepać, ale bez gry, bo to się nie tepaj. Bo tak się wtedy czeka.
Wal. O, spadł, dobra.
Ej, jesteśmy tutaj.
Czekaj, tepam się do ciebie, dobra?
No.
Koniec!
Okej, dobra, to tutaj trzeba, ja teraz czytam. Nagroda. Wejście po przeczytaniu wszystkich tabliczek. Ej, ile my mamy tych...
Co?
Ej, <clears throat> ile my mamy tych magma cream?
Mało, wiesz.
Ilu? Ile?
60, zmieściliśmy się.
Dobra. Okej, dobra, to tak. To jak mamy, to przeczytaj. Okej, dobra. Chyba żartujesz. Jak my mamy 60, to jesteśmy...
Bro.
To jest ten Hitman Bro, ja nie mogę, ale koksy. Okej, idziemy tutaj, chodź tutaj.
Tam jest TNT.
Tak, to wysadzamy się. To najpierw się pożegnajmy.
Nie, najpierw się wysadźmy, a się potem pożegnajmy.
Okej, dobra, to się żegnamy ładnie. O, fuck! I teraz kabum!
Ja cię zabiłem. Aha, aha. No chyba na tym będziemy już kończyć ten... Czy u mnie będzie drugi odcinek, a chyba u Gadusia będzie chyba pierwszy, tak? To nie to jest ten sam cały czas odcinek, tak?
No ja to zwalę całą tą jakoś zmontuję i będzie. Mam pomysł, że wrzucę takie coś na środku. Chwileczkę później.
Aha, dobra, no to żegnamy się z wami. Dzisiaj był z wami MrBojan.pl i
Gaduś!
PL.
Pamiętajcie, łapkujcie, subskrybujcie, lajkujcie nasze kanały.
Tak,
My zbieramy 1000 łapek, jeśli nie będzie, a będzie 1000 łapek, to obaj zrobimy te, obaj weźmiemy sobie ogolimy głowy.
co będziemy robić?
Łapek w górę, ogolimy sobie głowę.
Aha, dobra. No to żegnamy się z wami. Narka.
Dobra, ja kończę.